Ale się wyspałem. O, a kto to? Aha, to chyba Zdzisiek. Siema Zdzisławie, co tam? O, ale fajna kołderka, ja też taką mam. Tak, to dobrze, bo mi zimno na tej Saharze. Dobra, Mietko, idziemy zabić wojowników asfaltu, ale najpierw dojdziemy do punktu obserwacyjnego, który znajduje się na tym klifie pięćset tysięcy metrów nad poziomem morza. Okej. Halo baza, to Zdzisiek, widzimy coś do żarcia i asfalt. Halo, to baza, musicie zaczekać, aż się wyleje i możecie ruszać do konsumpcji. Okej, czekamy na znak.
From where
To baza, atakujcie, już się wylałem. No nareszcie, Zdzisiek, ja biorę tych dwóch z prawej i mięsko. O, ale fajnie będzie expa. Dobra, teraz idziemy na ślizgodupa. Nie tak to się nazywa zjeżdżalnia. No dobra, niech ci będzie. Idziemy na ślizgodupa. Jeszcze rozchrzanie tych asfalterów i mięsko, a później se skoczymy na bungee. Okej, D J, please music.
you are, you see the smoke start to arise where they play cards, and you walk over softly, moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls your bluff.
Wo, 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 Mietek przyhamuj, to są kolejni. Haha, ale dzisiaj będzie expa.
He is the ace you never thought he played that much. And now it's more than all his cards you want to touch. You'll never know if winning this could really be enough. Take a look beyond
O proszę, a ten pan pali jak jego mama nie patrzy. Za karę zara go zdejmę. Top, top, top. No szkorna, idą jaskiniowcy.
the moon, you see the stars. And when you look around, you know the room by heart. I have never dreamed it. Have you ever dreamed?
Arararara, o jest, zdjąłem go. A teraz idziemy se dalej i dalej w siną dal. Dzień dobry wszystkim. Mietek, zamknij gadaczkę, nie możemy ich rozwalnąć. No dobra, moja misja na wojowników asfaltu się skończyła. Żegnam.